Cześć, witam Was na kanale Jest Branie po raz kolejny. Dzisiaj trzydziestego pierwszego grudzień, więc godzina szesnasta zero dziewięć, więc pewnie już przygotowujecie się, prasujecie koszulę na imprezę sylwestrową. A ja chciałbym jeszcze w tym roku wyrobić się z, taką, z takim podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Omówię Wam dzisiaj w tym materiale, co poszło w tym roku, co nie poszło, dlaczego nie poszło, troszeczkę pokażę troszeczkę statystyk i plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Więc cóż, zapraszam serdecznie. A więc zacznijmy od tego, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dla mnie to była wędkarska tragedia, dlatego yy, miałem tych wyjazdów trochę, ale nie wszystkie Wam pokazywałem, ponieważ dużo wyjazdów było pustych, takich, yy, gdzie po prostu pojechałem na parę godzin, nic nie złapałem kompletnie. Yy, nie chcę Was katować takimi materiałami za, za każdym razem, że gdzieś, nie wiem, żeby sobie podbić jakieś statystyki czy coś, że mam pusty film i tyle, wrzucam i, i do widzenia, oglądajcie. Yy, po prostu wrzucam takie puste filmy czasami tylko dlatego, że chcę Wam pokazać jakąś nową miejscówkę, gdzieś, nie wiem, pojadę, coś, coś tam, yy, coś tam nowego pokażę w trakcie tego trwania filmu. Jeżeli nic się takiego nie wydarza, ja takich filmów nie wrzucam, bo po prostu moim zdaniem nie ma sensu. Yy, I cóż, bardzo słaby sezon u mnie. Z tego, co wrzuciłem kilka tematów na forach takich facebookowych, pisaliście mi, że u Was bardzo podobnie. Niektórzy pisali, że połapali. Bardzo się cieszę i gratuluję serdecznie tym, którzy połapali, tym, którzy mieli więcej czasu na ganianie za rybą. Bardzo się cieszę, super. Jednak dużo osób pisało, że ten sezon był słabszy od tamtego sezonu pod kątem ryb złowionych, ale nie pod kątem wyjazdów. Mieli mniej więcej taką samą ilość wyjazdów, powiedzmy, i, i mniej ryb, więc tutaj dużo osób zaczęło narzekać na ten rybostan. Yy, oczywiście to jest temat kontrowersyjny, nie chcę go tutaj poruszać, wiemy, wiemy dlaczego może się tak dziać. Yy, bardzo fajnie, że dużo wędkarzy robi się coraz bardziej świadomych w tym temacie, ale tu już zamykam temat, stawiam kropkę. Yy, No i cóż, no ja też nie połapałem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miałem plany odnośnie pontonu i sondy, jednak no, te plany nie wypaliły właśnie ze względu na to, że no, nie było za bardzo czasu, ponieważ miałem obronę pracy dyplomowej, miałem tak samo zmianę stanowiska pracy, z czego się bardzo cieszę i też chciałem, chciałem się skupić na tym, żeby w to fajnie wszystko wejść.
I nie było za bardzo czasu po prostu na to, dodatkowo życie, rodzina i tak dalej, więc no, nie było tego pontonu i przekładam to na dwa tysiące dwudziesty czwarty, o czym później jeszcze powiem, dlaczego to przekładam. Oprócz tego posiłkuję się komputerem, więc będę sobie tutaj zerkał, bo ja sobie to wszystko spisałem. Feeder, no feeder też nie wyszedł ze względu na to, że trzeba na tym federze poświęcić parę godzin w ciągu dnia. Spinning jest o wiele szybszy, mogę sobie wyskoczyć na godzinkę, gdzieś porzucać i wrócić. Na, na, na feeder po prostu no trzeba te z pół dnia sobie posiedzieć, więc cały czas ten feeder jest w głowie. Chciałbym na wiosnę gdzieś parę wyjazdów sobie zaliczyć, nie mówię, że całą, że cały sezon będę łowił gdzieś tam feederem na przemian z, ze spinningiem, no ale parę, parę tych wyjazdów chcę zaliczyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, o czym też również powiem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku niestety to nie wypaliło, jest mi <laughs> bardzo przykro, bo to już jest kolejny sezon, gdzie ten feeder miał być u mnie w planach, niestety. No liczę na to, że, że kolejny rok będzie bardziej owocny pod tym tematem. I w zasadzie tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy, które nie wypaliły, a miały wypalić, no niestety. No i oczywiście deklarowałem bardzo dużą, znaczy jak największą liczbę wyjazdów nad wodę i <laughs> niestety to była dla mnie już duża liczba wyjazdów nad wodę w tym roku, więc no troszkę, troszkę biednie to było wszystko, ale cieszę się, że, że tych wyjazdów jednak troszeczkę było, chociaż troszeczkę na ten wypoczynek, na ten spędzanie czasu nad wodą, nad wodą. Nie ukrywam też, że czasami nad wodą była frustracja, ponieważ kilka wyjazdów pod rząd, gdzie u mnie logistycznie na przykład to jest dosyć takie ciężkie, bo muszę gdzieś tam planować to wcześniej, przeważnie planować to wcześniej i po prostu jadę, pusty wyjazd całkowicie, jeden, drugi, trzeci, no człowieka czasami może coś trafić, nie, nie okłamujmy się. Gdzie jeszcze dwa lata temu za każdym wyjazdem, powiedzmy dwa, trzy lata temu, za każdym wyjazdem coś tam się zawsze złapało, coś tam pyknęło na, na tej wędce. No w tym roku lipa i z tego, co pisaliście mi na forach, bo wrzuciłem taki na kilku forach jeden temat odnośnie sezonu, jak wy go postrzegacie i wiele osób pisało mi, że postrzegacie go tak samo, jak ja go postrzegam, jako cienki sezon, o wiele słabszy niż dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc <laughs> to jest taki bardziej uniwersalny problem, nie tylko mój troszeczkę kamień z serca. No, niektórzy pisali, że połapali bardzo dobrze, więc wszystkim gratuluję. Bardzo się cieszę, że połapaliście, bardzo się cieszę, że mieliście czas na taką gonitwę za rybą, na szukanie tej ryby. Jednak no, dużo ludzi po prostu stwierdziło, że w, dwa, w dwa tysiące drugim roku yy, i dwa tysiące trzecim ten, te wyjazdy u nich by, liczba wyjazdów by była na podobnym poziomie, jednak liczba ryb już nie była na podobnym poziomie, więc złowionych ryb, więc no, trzeba się nad tym zastanowić. Fajnie, że wielu wędkarzy już jest coraz bardziej świadomy na temat tego, jak to wszystko jest prowadzone w naszym kraju. I tutaj zamykam temat, stawiam kropkę, doskonale wiecie, o co chodzi. Co poszło w tym roku? Co się wydarzyło pozytywnego? Na pewno no te wyjazdy, że udało się jednak pojeździć trochę na te ryby. Udało się to, że osiągnąłem tysiąc subów, które zakładałem, że osiągnę. Już jest w tej chwili prawie tysiąc pięćset za wszystkie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. To dzięki Wam jestem na tym, na tych, na tej społeczności. Fajnie, że mnie wspieracie, fajnie, że subskrybujecie kanał, oglądacie, komentujecie, a fajnie zacząłem też wchodzić w te, w te rozmowy z Wami w tych komentarzach, bo mi się to fajnie właśnie po prostu robi. Bardzo fajnie mi się z Wami tam pisze. Tak więc mam nadzieję, że oby jak najwięcej tego w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wszedłem, nie ukrywam, wszedłem w program partnerski, coś tam, coś tam już gdzieś tam ten kanał sobie zarabia. Bardzo niewielkie pieniądze, bo niewielkie, ale, ale oczywiście muszę o tym powiedzieć. Skoro osiągnąłem tysiąc subów, fajnie, bo <clears throat> gdzieś tam pozwoli mi to zawsze parę złotych dorzucić do benzynki, gdzieś tam na wyjazd i tak dalej. Wiadomo, że nie żyję z tego kanału, więc fajnie, bardzo Wam serdecznie za to dziękuję i też chcę o, o tym właśnie powiedzieć, że to są bardzo małe pieniądze, w dziesiątkach złotych można powiedzieć, ale, ale jednak czasem tam na paliwko zawsze, zawsze coś wskoczy. Tak więc serdecznie Wam za to dziękuję. Jakie plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty? To Wam od razu powiem, a później porównamy sobie to, jeżeli chodzi o jakieś tam liczby. Plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przede wszystkim yy, jutro jest pierwszy styczeń. Mam jeszcze auto u mechanika. Yy, przypuszczam, że w yy, tym tygodniu, już między tam po pierwszym stycznia, jak się zaczną te dni robocze, myślę, że już to auto dostanę od, od mechanika. Więc yy, zaczną się wyjazdy na yy, pstrąga, ponieważ zaczynamy sezon pstrągowy, więc yy, pstrąg jak najbardziej na początku sezonu. Mam już swoją rzekę, mam już przynęty. Będzie fajny odcinek, mam nadzieję, że fajny, taki pierwszy pstrągowy odcinek dwa tysiące dwudziesty czwarty. Będę łowił przynętami handmade od kilku pracowni, które sobie tam gdzieś kupię. Zobaczymy, jak te, jak te przynęty będą pracować. Porównamy je z przynętami takimi masowej produkcji, ale takimi klasykami pstrągowymi, które też już zamówiłem i tylko czekam, aż mi, aż mi przyjdą, więc muszę poczekać, aż kurierzy zaczną działać i jedziemy z tematem.
Tak więc będzie na pewno na początku taki film. Oczywiście tych pstrągów będzie w tym roku więcej. Będę chciał pojeździć tutaj na, na te moje okoliczne rzeczki, więc początek roku jak najbardziej na, jestem na pstrągach. Oczywiście dostałem od żony, tak jak mówiłem, śpiochy, więc jest, będę przygotowany troszeczkę lepiej na te pstrągi. Fajnie się będzie wyjeżdżać, ponieważ no już będę miał te, te śpiochy i na klenie, gdzieś tam będę mógł wejść do wody, zmoczyć te buty, wiem, że siebie nie zmoczę wtedy, tak więc już jest troszeczkę inne łowienie, inny komfort, więc super, bardzo się cieszę. I co na dwa tysiące dwudziesty czwarty? Przede wszystkim, tak jak mówiłem już wcześniej w, nie, w którymś filmie, że chcę się skupić bardziej na kanale, na rozwoju kanału, bardziej na, na wędkowaniu, na jednym hobby, ponieważ mam tych hobby kilka, więc w tym roku stwierdziłem, że bardziej będę organizował swój czas, będę bardziej nad nim panował, ponieważ dwa tysiące dwudziesty trzeci rok u mnie to był taki duży chaos, bardzo dużo chciałem zrobić, a w końcu gdzieniegdzie robiłem coś po łebkach i tak dalej. W tym roku chcę się, chcę skumulować sprawy takie, no, główne swoje prywatne, gdzie będę kumulował energię, ale jeżeli chodzi o hobby, okrajam moje takie zainteresowania po prostu do minimum, czyli gry planszowe i wędkarstwo. I praktycznie tyle. Nic, nic więcej, nic więcej, w nic więcej nie wchodzę. Oczywiście wieczorami czytanie książek, czytam, czytam jakieś filmy, to, to jest poza konkursem, no bo to jest wieczór, ale w ciągu dnia jakieś aktywności, no to y, tylko gry planszowe i wędkarstwo, więc okrajam wszystko. Oczywiście y, zapisałem się znowu na studia, tym, tym razem magisterskie, oczywiście o tym mówiłem już. Y, będę kontynuował studia, ale będę się skupiał na tym wędkarstwie bardziej, ponieważ y, chcę y, sobie zorganizować czas bezpośrednio na to i żeby mieć tych wyjazdów dużo i żeby się skupić właśnie na tym, żeby ten kanał bardziej rozwinąć. <clears throat> I cóż, mam nadzieję, że się to uda i wydaje mi się, że uda, bo już się zaczyna udawać. Widzicie, że w tej chwili już powoli zacząłem to robić. W ciągu chyba dwóch tygodni wleciało cztery filmy, więc już zacząłem powoli testować to organizowanie czasu i tak dalej, więc fajnie to wychodzi. Więc mam nadzieję, że to się wszystko utrzyma. Wiem, jak to robić, albo wydaje mi się, że wiem, jak to robić, <laughs> więc będę testował, będę to usprawniał i mam nadzieję, że będzie super pod tym kątem. Co na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Nie chcę planować za dużo, ponieważ wiem, że może coś nie wyjść, ale chciałbym planować Przede wszystkim na pierwsze pół roku, może do września. No to ten ponton to myślę, że w tym roku, jeżeli ta organizacja czasem będzie odpowiednia, no to ponton na Otałęży, będę szukał okoni, będę szukał sandaczy. To jest żwirownia, więc dosyć głęboko, tak więc sonda się przyda i tam będę sobie testował te pierwsze moje takie podrygi pontonowe, że tak powiem. Tak więc od razu zrobię sobie twarde dno w pontonie, żeby to wszystko grało, uchwyty na kamery, tak więc wypłyniecie sobie ze mną i będę sobie testował pływanie po, po Otałęży tutaj u mnie pobliskiej. Będę sobie szukał tej ryby, będę się uczył tak samo czytania sondy i tak dalej, bo nigdy tego nie robiłem, więc taka nowość na kanale. I od stycznia zaczynam także takie krótkie, powiedzmy do, od sześciu do dziesięciu minut takie filmiki instruktażowe. Yy, oczywiście zostaje u mnie wędkarski warsztat, który będzie takim segmentem, w którym będą dłuższe filmy, na przykład jak zrobić wobler od podstaw i tak dalej, gdzieś tam te dwie części, czy tak po dwadzieścia minut i tak dalej, żebyście zobaczyli, ale będą też takie krótkie materiały, maksymalnie dziesięciominutowe, yy, w których będę opowiadał co, jak i dlaczego, w takiej skondensowanej wersji. Po prostu dla początkujących, no powiedzmy na przykład, co to jest czeburaszka, jak się ją zapina, czym się różni od główki jigowej, takie rzeczy. Mam, mam już listę tematów, które będę chciał w tym segmencie sobie omówić. Myślę, że dwa filmy w miesiącu takie będą wychodzić. Mam nadzieję, że się Wam to spodoba, więc takie coś sobie planuję. I planuję, i tutaj jest większa, grubsza impreza w kwietniu, może w maju, wydaje mi się, że bardziej w maju planuję urodziny kanału Jest Branie, gdzie będzie, od razu mówię, wynajęty cały staw do wędkowania feederowy i spinningowo-spławikowy. W zasadzie będę chciał dwa stawy wynająć, na razie rozmawiałem tylko o jednym, który, który na pewno będzie do wynajęcia, będę chciał wynająć dwa na cały dzień, także będziecie mogli sobie przyjechać na godzinkę, dwie, na cały dzień, rozłożyć się, połowić za friko. Oprócz tego będą jakieś małe gadżety, upominki z mojej strony, może jakiś grillek odpalimy, coś sobie zjemy, tak więc od razu mówię, że będzie taka imprezka mała, zamknięta tylko dla nas, dla, dla subskrybentów, dla widzów zrzeszonych z moim kanałem, niezrzeszonych tak samo. Możecie wziąć rodzinę i tak dalej, więc o tym jeszcze będę mówił oczywiście, także wstępnie na razie mam jeden, jeden staw ugadany do, wy, do wynajęcia, więc będzie kilka miejsc do łowienia. No bo pierwszy staw będzie feederowy, a drugi staw chcę zrobić spławikowo-spinningowy. Zobaczymy, czy się uda, jeszcze z właścicielem pogadam i może się coś uda y, wyegzekwować, żebyśmy mieli całe dwa stawy dla siebie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie jeden jest na sto procent. Jeśli chodzi o datę, będę z Wami się jeszcze kontaktował. Tak więc y, takie plany y, przyszłościowe. Oczywiście wyjazdy na ryby w kwietniu standardowo będzie do wygrania kleniówka, jak co roku Mikado Big Slide do czternastu gramów, dwa sześćdziesiąt długości. Co roku jest ta kleniówka u mnie na kanale do zgarnięcia i w tym roku też będzie, zapewniam Was. To są moje plany, bardzo takie okrojone. A co się wydarzy w trakcie, no to będę Was oczywiście informował. Mam więcej takich planów, ale na razie nie będę ich na, nawet zdradzał, ponieważ no, no po co, później się, później się zawiedziecie, że tego nie było. A jeżeli znajdę czas, po prostu będę wprowadzał w trakcie, w trakcie sezonu będę wprowadzał sobie te rzeczy, więc to, co Wam powiedziałem, chcę zrobić na pewno, a to, co się jeszcze uda zrobić oprócz tego, mam nadzieję, że się coś uda, to będę Wam mówił na bieżąco. Teraz sobie przejdźmy do statystyk, jak to wszystko wyglądało w tym roku, w tamtym roku. Tu macie w tej chwili wyświetloną prezentację, jeśli chodzi o nowych subskrybentów. W dwa tysiące dwudziestym drugim było to sześćset jeden, w dwa tysiące dwudziestym trzecim było to czterysta pięćdziesiąt cztery. Wyświetlenia dwudziesty drugi rok siedemdziesiąt tysięcy, dwudziesty trzeci sześćdziesiąt cztery tysiące w ciągu całego roku. No i polubienia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa. Więc rozumiem, że dwa tysiące dwudziesty trzeci był słabszy, ponieważ no wiadomo, było mniej filmów, nie było tego łowienia też za dużo, więc rozumiem to, że był słabszy, ale bardzo się cieszę, że i tak taka aktywność była na kanale. Bardzo serdecznie za to dziękuję. I teraz y, pokażę Wam takie typowe slajdy z tych z YouTube Studio, y, które sobie tutaj wygenerowałem. Możemy sobie też tutaj zobaczyć, podzielę się z tym z Wami, jak to wyglądało. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście osiemnaście wyświetleń, gdzie w dwa tysiące drugim było siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Czas oglądania w godzinach dwa tysiące dwudziesty trzeci cztery tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć, no cztery tysiące dziewięćset czterdzieści zaokrąglając. Czas oglądania dwa tysiące dwudziestego drugiego pięć tysięcy dwadzieścia sześć, więc mniej więcej tyle samo, super, bardzo się cieszę. Subskrybenci dwa tysiące dwudziesty trzeci plus czterysta siedemdziesiąt, dwudziesty drugi plus sześćset pięćdziesiąt dwa. Oczywiście zrozumiałe dla mnie, ale fajnie, że i tak prawie pięćset osób w ciągu roku zebrałem. To jest, kurczę, naprawdę fajny wynik, bardzo się cieszę. To są dla mnie takie małe kamienie milowe, ale wszystkie cieszą. Jeśli chodzi o wiek, najwięcej y, osób ogląda mnie w wieku trzydzieści pięć do trzydzieści pięć czterdzieści cztery lata, z tego co widać.
Yy, ale oglądają mnie też ludzie co najmniej sześćdziesiąt pięć, za co <laughs> serdecznie dziękuję. Yy, to ja chyba od Was powinienem bardziej czerpać wiedzę niż, <laughs> niż Wy ode mnie, ale fajnie, że oglądacie. Bardzo się cieszę i wszystkich serdecznie pozdrawiam. Yy, I tutaj czas oglądania przez subskrybentów. Yy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim z całości oglądanych, z całości czasu oglądania w godzinach, widzowie bez subskrypcji oglądali mnie w procencie dziewięćdziesiąt dwa przecinek cztery, a subskrybentów oglądało mnie siedem przecinek sześć, <laughs> więc tutaj jeśli, jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej, wciśnijcie ten guziczek subskrypcji, wciśnijcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli o powiadomieniach, <laughs> muszę to powiedzieć. Jeśli chcecie oczywiście, jeśli, jeśli macie, jeśli macie taką ochotę, zapraszam serdecznie do subskrypcji. Dobra, to by było na tyle z takich statystyk, żeby Was też nie przynudzać takimi statystykami, to, to raczej tyle. No i cóż, wydaje mi się, że zakończymy. Także rok dwa tysiące dwudziesty trzeci uważam za zamknięty po, pod kątem yy, w zasadzie wszystkiego, <laughs> ale wędkarstwa troszkę słaby, dwa tysiące dwudziesty czwarty musi być lepszy. Tak więc serdecznie dziękuję za ten rok. Yy, życzę wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku, samych sukcesów, nie tylko wędkarskich, ale także prywatnych, zawodowych, życiowych, rodzinnych, wszystkiego, uśmiechu. No i przede wszystkim połamania kija w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Yy, mam nadzieję, że ja też tego kija złamię. <laughs> Tak więc yy, trzymamy się, trzymajmy wszyscy kciuki, każdy za każdego i wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pełnym kopytem. Tak więc trzymajcie się, uciekajcie na imprezę, yy, a jeżeli ten film będziecie oglądać już po imprezie, to szybko dochodźcie do siebie, bierzcie za wędki i jedziemy z tematem. Tak więc trzymajcie się, hej, hej.